You need to show that patients who test positive with your antibody kit have got the virus in them, and patients who don't test positive are free of the virus.
Których wykryto przeciwciała, jest wirus, a nie ma go u tych, u których przeciwciał nie wykryto. W ten sposób dowiedziono by, że test daje prawidłowe wyniki, ale tego nie zrobiono, bo nie da się znaleźć wirusa u osób chorych na AIDS czy zakażonych HIV.
Broadly, that would be how you would establish its validity. And that had never been done because you can't find this virus in AIDS patients or in HIV positive patients.
HIV, first of all, nobody's ever found it in a human being.
Po pierwsze, nikt nigdy nie stwierdził obecności wirusa HIV w ludzkim organizmie.
Think of it. The so-called HIV tests do not detect HIV in a person.
Tak zwane testy na HIV nie wykrywają wirusa. Wykrywają przeciwciała, które reagują na obecność jakichś białek wytwarzanych w laboratoriach Abbott.
They detect your antibodies that react to some proteins that are produced at Abbott Laboratory. They do not find HIV in the person.
Nie wykrywają wirusa.
They find a person's functioning immune system that could react against HIV if it were there.
Wykrywają system odpornościowy pacjenta, który być może reaguje na obecność wirusa.
Millions of people take tests that are referred to as HIV tests.
Miliony ludzi przechodzą tak zwane badania na HIV.
However, the idea that there is a laboratory test that can determine whether or not a person is infected with the virus is simply an illusion.
Ale to nieprawda, że istnieje badanie laboratoryjne pozwalające stwierdzić, czy ktoś jest zakażony wirusem. Urząd do Spraw Żywności i Leków nigdy nie zatwierdził żadnego testu, który miałby wykazywać obecność HIV w organizmie.
The FDA has never approved a test kit that claims to be used for the purpose of diagnosing HIV infection.
It is always possible to determine whether someone's infected with HIV.
Można stwierdzić, czy ktoś jest zakażony wirusem HIV.
So you're able to just draw blood out of a person that you suspect is HIV positive and find HIV virus in their blood?
Jest pan w stanie pobrać krew od osoby, która może być zakażona i znaleźć wirusa? Tak.
Yes, even if their HIV RNA is negative, meaning that they don't have any viruses floating in the blood, because the genetic material of the virus, when it's in the virus particle, is in the form of RNA.
Nawet u osoby, która ma negatywny wynik badania na RNA wirusa, co znaczy, że nie ma wirusa we krwi. Materiał genetyczny wirusa ma formę RNA.
But even if someone doesn't have any viruses circulating in their blood,
Nawet ktoś, kto nie ma wirusa we krwi, może mieć komórki zaatakowane przez HIV.
they still have cells infected with HIV.
Tam kwas nukleinowy wirusa pod postacią DNA jest dołączany do DNA gospodarza, czyli ludzkiej komórki.
When the nucleic acid of the virus is actually in the form of DNA and integrated into the host DNA inside the human cell.
Możemy poszukać DNA wirusa w białych krwinkach i stwierdzić, czy dana osoba jest zakażona, nawet jeśli nie ma wirusa we krwi.
And by taking human white blood cells and looking for HIV DNA, we can determine whether the person is actually infected with the viral genetic material, even if they don't have any viruses floating around in the blood.
Czy to zrozumiałe?
Does that make sense?
The ultimate test that the establishment offers is what's called a co-culture technique, where you take a sample of the individual's blood cells, white blood cells.
Podstawowym testem jest hodowla komórkowa. Bierze się próbkę białych krwinek badanej osoby. W tej próbce nie znajdziemy HIV.
You cannot find HIV now in this sample. All you have are these blood cells.
Są tylko komórki krwi.
But then you culture these cells with some special cells that Robert Gallo generated some years ago.
Potem hoduje się te komórki razem z innymi komórkami otrzymanymi przez Roberta Gallo.
You have to throw in some powerful chemicals, phytohemagglutinin or IL-2, for example, to force these cells to do anything.
Należy dodać silne mitogeny, jak fitohemaglutynina albo interleukina 2, żeby pobudzić komórki pacjenta do wytwarzania RNA.
The idea is to wake up the patient cells to start producing RNA, and then this RNA will be coated in a protein, and possibly then there will be viral particles produced in medium.
RNA będzie otoczone białkiem. Być może wytworzone zostaną cząsteczki wirusa.
These viral particles now will go infect the other cells that you added, and then you will amplify by a period of time the replication of these viral particles in the laboratory, what we call in vitro.
Komórki, z których hodujemy komórki pacjenta, zostaną zakażone wirusem. Wiriony będą się replikować in vitro. Ale te cząsteczki wirusa nie istniały w ciele pacjenta, od którego pobrano próbkę krwi.
Now, these particles did not exist in the patient, in the human being, the person that you got the sample from.
Zostały wyhodowane w laboratorium. Ludzie, którzy je wyhodowali, utrzymują, że wyizolowali HIV z organizmu pacjenta.
You created them in the laboratory, and by creating these virus In the laboratory, people say they have isolated HIV from a human being.
To nieprawda.
They have not done any such thing.
Nobody was looking at the blood of an AIDS patient and finding it crawling with some new organism and said, hey, this is this virus that we call HIV now.
Nie było tak, że ktoś badał krew pacjenta, znalazł w niej nieznany wirus i nazwał go HIV.
Is there a test that can definitively tell you if you're infected with the virus?
Czy istnieje test, który ostatecznie stwierdza, że jesteśmy zakażeni wirusem?
With the virus, sure.
What is that test?
Oczywiście.
Well, you can test is to do the ELISA test, which really demonstrates, and yes, in essence, it's a surrogate also because it represents antibody production to the virus.
Jaki to test? Należy przeprowadzić test ELISA. On naprawdę to pokazuje. W zasadzie to również półśrodek, bo wykrywa przeciwciała przeciw temu wirusowi.
But they have demonstrated the virus.
Ale wykryto wirusa.
They have crystalline
Zbudowano jego model. HIV istnieje.
models of the virus. HIV exists.
W chwili obecnej nie ma uznanego standardu ustalającego obecność przeciwciał przeciw HIV we krwi człowieka. Ulotka z testu ELISA na obecność przeciwciał HIV. Próbka, która wykazała reakcję zarówno w teście przesiewowym ELISA, jak i w teście Western Blot, przypuszczalnie zawiera przeciwciała HIV, co wskazuje na zakażenie wirusem. Ulotka z testu Western Blot na obecność przeciwciał HIV. Test Amplicor HIV-1 Monitor nie jest przeznaczony do stosowania w charakterze testu przesiewowego na HIV, ani testu diagnostycznego stwierdzającego obecność wirusa HIV. Ulotka z testu na obecność wirusa HIV.
I don't recommend people ever getting tested.
Nikomu nie polecam poddawania się testom.
The reason is I don't know what the tests mean, and I think no one else knows what the tests mean.
A to dlatego, że nie wiem, co te testy oznaczają i chyba nikt tego nie wie.
I've never seen any evidence that what these tests purport to show, they're actually showing, namely the presence of the virus, the presence of an exogenous virus.
Nigdy nie spotkałem się z żadnym dowodem, że to, co te testy rzekomo wykazują, to prawda. Czyli, że naprawdę wykrywają wirus. Chciałbym zobaczyć potwierdzenie z mikroskopu elektronowego, ale czegoś takiego nie ma.
I really would like to see the electron microscopic data of this, and apparently there is none.
Nie przeprowadzono izolacji wirusa zgodnie z przyjętymi surowymi zasadami.
There is none where you've done rigorous isolation protocol.
The test is for antibodies that are supposed to be antibodies to HIV, but they're not.
Nazywa się to badaniem na obecność przeciwciał, które uważa się za przeciwciała przeciw HIV, ale to nieprawda.
It's a test for nonspecific antibodies that may or may not have anything to do with HIV.
To nieokreślone przeciwciała, które mogą mieć coś wspólnego z HIV, ale nie muszą.
So it's not at all like we're being told, and it's really, when you think about it, if you're told that testing is responsible, it's a pretty irresponsible test to be taking.
Nie mówi się nam wszystkiego. Ludzie uważają, że poddanie się badaniu to dowód odpowiedzialności. To bardzo nieodpowiedzialne badanie.
In the gay community, everybody tests all the time.
W środowisku gejów wszyscy cały czas poddają się tym testom.
Everybody around me was taking HIV tests.
Wszyscy wokół mnie badali się na HIV.
It's a responsible thing to do.
To dowód odpowiedzialności. Regularne badanie to rodzaj przepustki w świecie gejów.
It's sort of a gay rite of passage to regularly get tested.
W rezultacie wiele osób wokół mnie uzyskało pozytywne wyniki.
And consequently, many people around me tested positive.
Czym jest AIDS?
In essence, AIDS is advanced HIV infection as opposed to early HIV infection.
W zasadzie AIDS to zaawansowana infekcja wirusem HIV. W przeciwieństwie do wczesnego stadium infekcji HIV, AIDS oznacza, że jesteśmy chorzy.
AIDS is when you're ill, and HIV infection without AIDS is when you're
Samo zakażenie wirusem HIV bez AIDS oznacza, że jeszcze nie jesteśmy chorzy, ale nam to grozi.